Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Saladkutwa. Dzisiaj zagramy sobie w League of Legends, a ja przedstawię Wam nowego bohatera, jakim jest Quinn and Valor, tak jest.
Stick to the plan, Val.
I zagra ze mną tutaj nie kto inny jak <laughs> osoba, której niku raczej nie przeczytam. Fawzdak jakiś. <laughs> Ciężko mi to naprawdę przeczytać.
Glory again.
Nie wiem w sumie, kto to jest tak naprawdę, ale wiem, że to był mój jeden z widzów. Poznałem go w jakimś wcześniejszym meczu na becie. Że poznałem. On do mnie napisał w sumie.
Find enemy lines.
No i tak pozdrawiam go w sumie, a co mam zrobić. No i dobra. Może zaczniemy od pasywu. Pasyw, z tego co widzę, polega na tym, że co jakiś czas właśnie Valor nam oznacza przeciwnika na 4,5 sekundy i pierwszy atak w ten cel zadaje dodatkowe fizyczne obrażenia. No tutaj akurat równe 25 plus 10. To całkiem fajnie. Ogólnie mogę powiedzieć, że ten pasyw jest bardzo, bardzo dobry, jeżeli mamy coś pod lifesteala. Tak zauważyłem, bo już grałem tą postacią raz i całkiem fajnie mi szło, naprawdę bardzo, bardzo przyjemna postać. A co do właśnie tego, o czym mówiłem przed chwilą, o pasywie i lifestyle'u, po prostu można się z tego tak fajnie leczyć, że naprawdę, mówię wam, jest to tak przyjemne. No, tyle po prostu można się uleczyć. Właśnie, zobaczcie, jak to działa mniej więcej. No, dodatkowy damage został zadany. Tutaj Valor nam oznacza przeciwnika. No i obrażenia są naprawdę bardzo fajne. Oczywiście w pierwszej kolejności, że tak powiem, ta postać, znaczy postać, ten pasyw oznacza nam czempionów. Co chyba nie jest jakąś wielką w sumie. Znaczy jest to na pewno duże ułatwienie, ale nie jest to na pewno jakieś wielkie odkrycie też z drugiej strony moje. O ile mamy również odpalone W, to po zdetonowaniu pasywa mamy dodatkowy attack speed, co jest bardzo, bardzo fajne. Naprawdę przyjemnie się wtedy gra i zabija. O, tutaj nasz kolega bardzo tutaj poszedł odważnie. Może uda mu się zabić. Mam taką nadzieję. Ja na razie skupię się tutaj raczej na opowiadaniu o tym bohaterze. To jest też powód, dla którego nagrywam tego typu gameplaye grając z botami, bo wtedy mogę się naprawdę bardziej skupić na tym komentarzu tutaj.
na temat bohatera. Wiem, że normalnie jak gram również tak chyba, mam nadzieję przynajmniej. Ten komentarz jest całkiem dobry, ale wtedy wiecie, no nie ma takiej... No jest to postać wtedy, którą znam i mogę sobie swobodnie rozmawiać, kiedy... Znaczy znam. Wiecie, no po prostu... Nawet jeżeli gram jakąś postacią pierwszy raz, ale widziałem ją w akcji, że tak powiem, w przeciwnej drużynie, to raczej już znam tą postać na tyle dobrze, że nie muszę jakoś specjalnie się wczuwać w grę. No ale jak jest taka nowa postać jak ta, no to już troszeczkę inaczej to działa, bo wiecie, no nie do końca wtedy znamy też wszystkie te spele itp. No i dobra, powiedziałem wam mniej więcej, co robi moje W i pasyw, to może teraz przejdę do tego, co robi Q. Q zadaje generalnie obrażenia pierwszej osobie, a raczej przeciwnikowi. Może być to również minion, którego będę miał właśnie tutaj jakby na celowniku i przy okazji oślepia tego wroga, co jest naprawdę bardzo fajne. No i tutaj właśnie ważne jest też, żeby wspomnieć, co robi moje E. A jest o tyle fajne, że przybliża nas tak jakby do przeciwnika i przy okazji oznacza go również pasywem. A to oznaczenie pasywem jest naprawdę fajne. Nie wiem w sumie, czy jest o tym coś napisanego, ale to po prostu coś, co ja samemu zauważyłem. Zawsze kiedy odpalę E na ziomka, to zaraz pojawi się na nim pasyw. Od razu w sumie, co?
We've got this covered.
Ops. No ale generalnie pasyw ma bardzo mocny. To mogę na pewno powiedzieć o tej postaci.
You get the next one, Val.
Zadaje mniej więcej obrażenia, można w sumie porównać te obrażenia do... Ups. No mam nadzieję, że tam Caitlinka dobije.
Stand back.
Fuck. Oj, wiecie, jak ta beta jest straszna. Takiej nie lubię po prostu. Masakra. Tu muszę uciekać, bo to jest
There are limits to the
niebezpieczna sytuacja. No jak widzicie, oznaczyłem wroga. Tutaj jeszcze raz. O, czekajcie, bo już coś do mnie pisze. Zabiję Mandzia, zabiję Blowa. <laughs> Lol. Okej, dobra. No i maksujemy tutaj oczywiście Q, bo to chyba zadaje najlepsze obrażenia. Jako drugie proponuję maksowanie E, bo jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. A jeżeli chodzi o to, co składać, no ja preferuję tutaj standardowo Infinity Edge, Bloodthirstera, sorry, i Phantom Dancera. Taki, myślę, core pod tą postać.
Jednakże na start to się bardzo przydaje, naprawdę. To jest bardzo, bardzo przydatny itemek. No, polecimy w ten sposób.
Val's stealing all the glory again.
No mogłem buty w sumie złożyć, ale trudno. Ewentualnie BF Sworda. Ale naprawdę ja tutaj wolę mieć tego lifesteala. Jest bardzo przydatny tutaj na tą postać.
I live my own rights.
Mówię wam, dzięki temu pasywowi to można się tak fajnie leczyć. Jest takie przyjemne. Praktycznie dublujemy swój atak damage, nie? I naprawdę daje to bardzo dużo lifesteala.
We Demacians are made
Aha, jeszcze chyba nie opowiedziałem wam, co robi ulti tej postaci. Ulti generalnie troszeczkę zmienia spele. Na przykład E.
A bird's eye view is the best
E, które normalnie... Oj, dobra. E, które normalnie właśnie powodowałoby to, że daszujemy do przeciwnika, po czym wracamy na poprzednie miejsce. No tutaj akurat działa to troszeczkę wtedy inaczej. Po prostu daszujemy do przeciwnika i już nie wracamy tak jakby z powrotem.
Fly swiftly.
No i poza tym wtedy zmieniamy swoją postać, zmieniamy się w Valora, z tego co wiem, tego ptaka.
Buy me some time.
Podczas tego ultimate'u. No i wtedy bardzo przyjemnie <clears throat> możemy sobie latać, bo mamy zwiększony movement speed. A o ile bijemy przeciwników, ten movement speed jest zwiększony tylko do 20%, ale jeżeli chodzimy, wówczas nasz movement speed zwiększa się, znaczy chodzimy i nie jesteśmy obok przeciwników, bądź też ich nie atakujemy, dokładnie nie pamiętam, zaraz sprawdzę. No ale wtedy nasz movement speed po prostu wzrasta.
Valor to me.
A wyjście z pasywa, sorry, kurczę, padłem jak noob. Naprawdę za bardzo się wczułem w opowiadanie. Wyjście z pasywa powoduje to, że... Znaczy, kurczę, wyjście z ulta, że na dużym obszarze zadajemy naprawdę bardzo, bardzo duże obrażenia i są one zależne od tego, jak dużo brakuje przeciwnikowi życia. Więc jeżeli przeciwnicy mają mało hapsów, to można tutaj ładną pentę zrobić w sumie. Taki Karthus, tylko że na mniejszej arenie, że tak powiem.
Demacia is victorious.
Oj, tutaj musiałem się wytłumaczyć, bo <laughs> czułem się strasznym nobem po tej śmierci, naprawdę.
Stay alert.
No i przepraszam wszystkich widzów, że to oglądali. <laughs> No ale mam nadzieję, że przybliżę wam tego bohatera bardziej dzięki temu, że opowiem o tych spelach.
I'll follow your lead.
O Jezu. Dobra. Jeszcze w sumie nie użyłem pasywki ani razu chyba. Znaczy pasywki z W. Co jest bardzo, bardzo złe. No i powiem wam ostatnio też ciekawostkę, że mam w planach
Fly swiftly.
kupno PS3 i będzie to taka moja platforma do nagrywania gameplay. O Jezu. O, nice. <laughs> Dobra.
Stay on the target.
Będzie to moja platforma do nagrywania gameplay z gry. Pewnie się nie spodziewacie, ale z gry GTA 5, bo nie wiadomo w sumie, kiedy ona wyjdzie, ale wiadomo, że wyjdzie ona na starą generację konsol.
You get the message.
Także będę również zbierać albo na nagrywarkę PVR. Chociaż osobiście wolałbym zdecydowanie AverMedię kupić, bo to się bardziej w sumie przyda i do streamów itp.
Now I'm stealing all the glory again.
No, ale nie wiem właściwie jeszcze, nie? To zależy w sumie od was. No i generalnie od ceny, bo jeżeli znajdziecie jakąś fajną nagrywarkę PVR, to ja bardzo chętnie ją kupię. Po jakiejś... Znaczy znajdziecie, jeżeli znacie jakąś fajną nagrywarkę. A kupno takiej nagrywarki to nie jest jakiś może wielki koszt, no ale to jest jakieś 500 zł pewnie, znając życie.
Still hope to be I will leave behind enemy lines.
A tutaj damy się troszeczkę poobijać.
Strike from the sky.
No, nie udało się zabić. No ale lifesteal, zobaczcie, jest naprawdę bardzo fajny. 30 hapsów to jest bardzo dużo. Jakby nie patrzeć. O Boże, ale zepsułem.
Where that bird.
Kurczę, to wina tego, że po prostu... No ping jest w tej grze naprawdę duży, bo to jest, tak jak mówiłem, beta. Znaczy w sumie nie wiem, czy wspominałem, że to jest beta, ale jest to beta. No i na pytanie, czy kupię sobie tego bohatera, odpowiadam od razu, że na pewno kupię. Ale nie wiem jeszcze kiedy, bo kosztują sporo. A mam mało PZ-ów, raptem chyba 3,5 tysiąca. Wiecie, ostatnio mało gram w tego Lola, bo przerzuciliśmy się w sumie na granie w War Z ostatnimi czasy. Aczkolwiek no staram się wrzucać gameplaye, także zawsze przynajmniej 7 meczy w tygodniu zagram, żeby tylko coś nagrać na YouTube'a.
The plan, Val.
Dla was oczywiście.
Look, Val.
Next.
Aj. Ale generalnie co do <clears throat> mojego pomysłu z kupowaniem PS3, no Marcel po prostu mi udostępnił. Znacie Marcela z ostatnich gameplay, na pewno z Lola. On ma stare PS3, które ma zepsuty napęd DVD, czy to Blu-ray w sumie, nie wiem, co to jest. Coś takiego. No i generalnie jest troszeczkę zepsute te PS3. Przegrzewa się, czy przegrzewa. Wentylator chodzi jak suszarka, <laughs> ale wiecie, no tanim kosztem naprawdę mogę to kupić. Raptem 150 zł to jest bardzo, bardzo mało.
Valor. Next.
Lul.
Can get the next one
No, wszystko zabrał. <laughs> No i dobra, w sumie niech ma. A co będę mu żałować, nie? No.
Stay on the target.
Dobra. AP to jest OP. Mhm. No okej.
Let there be
No, dostał obrażenia potężne z pasywa.
I'll follow you.
No, generalnie z pasywką to możemy na strzała wszystko zdejmować, znaczy mam na myśli minionki. Oczywiście po jakimś tam czasie, ale zobaczcie, jaki damage to zadało. Z 300.
Fly quickly.
Z 300 takich obrażeń. No widzicie?
Stay.
Obrażenia lepsze od ulti Caitlinki. A to tylko pasyw.
Strike from the center.
Dobra. Nie, idzie naprawdę bardzo fajnie. Generalnie ta postać jest bardzo mocna, także nie ma się w sumie co dziwić. Ma tak strasznie mocny pasyw, naprawdę, no tak strasznie mocny pasyw.
Watch your mouth.
Dawno takiego pasywa nie zrobili chyba. Mam przynajmniej takie wrażenie. O, teraz pokażę wam, jak zmienia się. No, to ulti jest tak przyjemne, takie KS-y są fajne <laughs> z tego ulta. No i widzicie, a wtedy zamiast podejść do przeciwnika i wrócić na swoje miejsce, po prostu zostałem tam.
There's always a trail.
Taka bardzo w sumie ciekawa umiejętność. Bardzo fajne ulti ma ta postać, naprawdę. Przez to jest bardzo mobilna i to jej daje bardzo dużo, naprawdę. Jak widzicie, już zadaje w sumie podwójne obrażenia, jakby nie patrzeć, dzięki swojemu pasywowi. To jest naprawdę bardzo, bardzo mocny pasyw.
Valor.
Myślę, że ta postać będzie nerfiona, ale oby jak najpóźniej.
Well,
Kurde, nie udało się trafić. No trudno. Nie można mieć wszystkiego. Tutaj bardzo, bardzo moim zdaniem nieodpowiedzialnie gramy.
I'll follow you.
To jest po prostu... Aj, dobra, nieważne. Nie wiem, czy w sumie wspominałem wam o tym, że moje Q oślepia przeciwnika, którego trafię. Wow, teraz to ja bardzo nieodpowiedzialnie zagrałem.
Buy me some time.
No i o ile trafimy w miniony z Q, to tam kilka w sumie tych minionów możemy zaatakować. Nie wiem w sumie, jak to działa z bohaterami. Oj, coś do mnie pisze tutaj ten ziomek, ale kurczę, no ja się za bardzo naprawdę wczułem, <laughs> żeby patrzeć, co on napisał. Dobra, oczywiście budki, berserki, jak na każdego AD carry przystało.
Demacia is counting on us.
No, widzę, że on tutaj leci pod AP, no ale ona chyba...
A bird's eye view is the best.
No tylko pułapkę ma pod AP, to jest w ogóle... <laughs> Moim zdaniem słaba jest taka postać. No chyba, że składamy szybko Lich Bane'a, to tam w sumie można zadać jakieś obrażenia.
Buy me some time.
Bo ta postać ma całkiem małe cooldowny. No ale mimo wszystko.
Valor.
No! Jakie gówno, no nie wierzę, te ulti <laughs> OP. Ja pierniczę działa. Sorry. Czy tam pułapki, nie wiem, jak się to pisze, naprawdę, sorry bardzo, przepraszam. Jeżeli mój polski jest taki słaby, to... No ale...
Ja jestem w sumie... Znaczy nie jestem polonistą, jestem raczej osobą, która woli przedmioty ścisłe. Dobra, widzę, że to już kończą moje ziomki ten meczyk, także tutaj nie będę się za bardzo chyba nawet starał, bo nie ma sensu. <laughs> Chyba tam nie dojdę tak czy siak. No dobra, także dziękuję za uwagę, do zobaczenia, na razie, cześć, mam nadzieję, że przybliżyłem wam tego bohatera jak tylko się dało najlepiej. Na razie.